Szlag by to trafił!
Oho.
Cholera!
Postanowiłaś nas wysadzić?
Geralt, nie jestem w nastroju na żarty, zwłaszcza słabe.
Chcesz się wyżyć, proszę bardzo, ale nie na mnie. Nie wiem, wyrzuć łóżko na dziedziniec czy coś.
Ha, ha, ha. Widzę, że jednak idziemy w stronę słabych żartów.
Możemy porozmawiać na poważnie, jeśli wolisz. Aż tak przeżywasz, Triss, że musisz się mścić na sprzętach domowych?
Ciesz się, że nie mszczę się inaczej. Wiesz co? Skończmy tę rozmowę, zanim powiem coś, czego będę potem żałować.
Ależ z chęcią posłucham, co też masz do powiedzenia.
Doprawdy? No to słuchaj. Pieprzyłeś moją najlepszą przyjaciółkę. Rok z okładem. Nie wiem, co na to kodeks wiedźmiński, ale wśród zwykłych ludzi to uchodzi za nikczemność, podłość i świństwo. Staram się o tym nie myśleć, ale to głupie łóżko mi w tym przeszkadzało. I tyle.
Nie będę się przed tobą kajał.
Męczy mnie ta rozmowa, więc ją skończymy. W tej chwili.
Ho, ho, rzeczywiście nie jest w nastroju.